Słuchacze Uniwersytetu Trzeciego Wieku w Żarowie po raz kolejny już udowadniają, że ich nietypowa uczelnia dodaje im sił i wigoru. W piątek 10 czerwca 2011 roku podsumowano całoroczne wykłady i warsztaty na uroczystym zakończeniu roku akademickiego 2010-2011. W spotkaniu podsumowującym tegoroczne działania Uniwersytetu Trzeciego Wieku oprócz licznie zgromadzonych studentów udział wzięli burmistrz miasta Żarów Leszek Michalak, jego zastępca Grzegorz Osiecki, sekretarz gminy Żarów Sylwia Pawlik, była burmistrz Żarowa Lilla Grundkowska, Helena Słowik, dyrektor gimnazjum imienia Jana Pawła II w Żarowie oraz Elżbieta Chrzan, prezes Spółdzielni Mieszkaniowej w Świebodzicach. Zgromadzonych gości oraz studentów przywitał prezes zarządu Uniwersytetu Trzeciego Wieku, pan Zbigniew Owczarski, który przy okazji zwrócił uwagę, że słuchacze uniwersytetu poświęcają swój czas na kształcenie oraz wykazują aktywność intelektualną i sprawność w skutecznym działaniu społecznym. Panie prezesie, zajęcia na Uniwersytecie Trzeciego Wieku cieszą się dużą popularnością. Proszę powiedzieć, jak wygląda frekwencja na takich zajęciach?
Znaczy, frekwencję nie należy oceniać w takim klasycznym stylu jak dziennik szkolny. Frekwencja u nas się waży w ten sposób, że obserwujemy wzrost zainteresowania, wzrost chętnych. Są takie zajęcia, które mają zapisanych nawet 60 kilku uczestników. Tu fizjoterapia jednak bije rekordy. Ale są większość zajęć to uczestnicy w grupie 15, 30, 40 osób.
W swoim wystąpieniu pan Owczarski podkreślił również, że Uniwersytet Trzeciego Wieku wykonał swój tegoroczny program. A proszę powiedzieć, jaki był ten miniony rok akademicki?
No nie, to jest za trudne pytanie, bo ja <laughs> muszę występować w podwójnej roli. Raz jako student i wtedy powiem, że bardzo słaby, bo byłem bardzo mało zdyscyplinowany, a drugi raz jako ten organizujący członek zarządu, który mi daje satysfakcję, którego funkcja daje mi satysfakcję taką, że istotnie obserwując zadowolenie i zaangażowanie i to materializowanie się, może niewłaściwe słowo, ale spełnianie się przez członków w tych poszczególnych sekcjach, to najbardziej imponującą jest rzeczą. To mnie najbardziej cieszy.
Były wykłady z różnych dziedzin naukowych, spotkania z ciekawymi ludźmi, uczono się języków obcych, prowadzono zajęcia praktyczne w zakresie informatyki oraz zajęcia sportowe. Głos zabrał także burmistrz Leszek Michalak, który odniósł się do historii uniwersytetu i celów, jakie przyświecały podczas jego tworzenia oraz zwrócił uwagę na zwiększającą się z roku na rok liczbę słuchaczy, co potwierdza sens organizacji zajęć. Z kolei Lilla Grundkowska, była burmistrz Żarowa i zarazem inicjatorka całego tego przedsięwzięcia, podziękowała wszystkim zaangażowanym w jego koordynację, wyrażając jednocześnie nadzieję, że w przyszłym roku akademickim zajęcia będą cieszyły się jeszcze większym zainteresowaniem. Proszę powiedzieć, jak wspominają Panie zajęcia w Uniwersytecie Trzeciego Wieku? Jaki był ten miniony rok?
To znaczy ja jestem bardzo zadowolona, dlatego że chodzę na gimnastykę korekcyjną, która no chyba każda z uczestniczek jest też, sobie to ceni, bo w tym wieku ważny jest ruch, ważna jest dobra kondycja, żebyśmy się mogły jeszcze poruszać, żebyśmy mogły być jeszcze sprawne, pomagać nie tylko sobie, ale pomagać swoim najbliższym. Panie mają też i wnuki, więc i wnukom, i swoim dzieciom. I także no, ja jestem bardzo zadowolona. Oby tak dalej.
A czy zajęcia na Uniwersytecie Trzeciego Wieku spełniają Pani oczekiwania?
Jak najbardziej spełniają oczekiwania, są naprawdę dostosowane są do każdego wieku, bo są tutaj panie i jeszcze w miarę młode i bardzo, bardzo podeszłym wieku. I obserwując to wszystkie jesteśmy naprawdę dużo, dużo sprawniejsze. No i jakby nie było, to troszkę oprócz tej sprawności to nam i po parę kilogramów też uciekło gdzieś tam, a to w naszym przypadku jest bardzo wskazane.
Studenci seniorzy otrzymali certyfikaty ukończenia zajęć w roku akademickim 2010-2011, a później podziękowali za możliwość korzystania ze stworzonych warunków organizacyjnych dla ich osobistego rozwoju. Żegnano się na czas wakacyjny przy kawie, herbacie i łakociach, a w tle słychać było kolorowe piosenki w wykonaniu artystów seniorów.
Jest uśmiech dnia, cienie liści, które drżą. Jest w głosie Twym echo naszych słów sprzed lat. Są szepty traw, które wią letni wiatr.
Cieszymy się bardzo, abyśmy doczekały szczęśliwie przez wakacje, wszystkie wróciły i ponownie dalej kontynuowały.
By tak było dalej. Tak.